Krzysztof Karpiński. Ludzkie zmysły. Któryż to zmysł ważniejszy jest? Czy może to dar smaku, gdy język sycony wyborną kolacją próbuje też koniaku? A jak cudowna jest słodycz warg skradziona z pocałunku. Smak chyba najważniejszy jest. To rodzaj podarunku. Może to jednak wzrok nim jest. Prawdziwe dwie kamery. Rano wpuszczają jasny brzask, wieczorem czar Wenery. Okno otwarte na cały świat, krwi czerwień, bestsellery. Wzrok chyba najważniejszy jest. Trzeba być tutaj szczerym. Dotyk to dłoń, co ściska dłoń w geście poznania i zgody. Ciepło nocnej koszuli na plecach lub zimny prysznic wody. Ten zmysł rozpala ciało mym uśnięciem twej urody. On chyba najważniejszy jest. Tak twierdzą stary, młody. Podobno mamy kiepski węch. Psy te to mają nosy. Cóż, skala ludzkiej woni odróżnia róże czy kłosy. Perfumy Chanel numer pięć, chleb, wczesne leśne wrzosy. Węch chyba najważniejszy jest. Takie się snują głosy. Ty czytasz wiersze, w radiu piosenka, w maglu gadają plociuchy. Uszy w harmonię te dźwięki składają, zza ściany płacz do poduchy. Muzę Chopina lub Beethovena, choć ten podobno był głuchy. Słuch chyba najważniejszy jest. Takież to chodzą słuchy. Pięć zmysłów, zaiste cud receptorów, anatomiczny faros. Nos, język, uszy, palce i oczy współgrają jak Stradivarius. Razem tak sprawnie stwarzają jeszcze jeden, nie lada kreator. To szósty zmysł, którego nie ma nawet najlepszy Terminator. Czytał Czarek Papaj.